Witajcie we vlogu z Koh Lanty, ale zanim dopłyniemy na Koh Lantę, teraz jeszcze znajdujemy się na Koh Tao, to jest wyspa po drugiej stronie Tajlandii.
No i pięknie, została nam godzina do odpłynięcia promu. Wymeldowaliśmy się właśnie. Grześ będzie jechał ze wszystkimi bagażami na motorku, ja idę na piechotę. Kupiłam już we francuskiej piekarni bułeczki na drogę. Mamy też banany, ale idę jeszcze po wodę do seven eleven. Wodę, jakieś przekąski, coś słodkiego i będziemy płynąć.
Już się spotkaliśmy z Paulą, jesteśmy właśnie pod sklepem. Wczoraj tutaj kupowaliśmy e, bilety na Koh Lantę. Za bilety zapłaciliśmy tysiąc siedemset batów od osoby. E, no i dobrze jest na pewno je trochę wcześniej zarezerwować, żeby mieć zagwarantowane, że się popłynie, bo może rano się okazać, jakbyście przyszli tak na spontanie, że już ich nie ma dostępnych. Lecimy już do portu na odprawę, bo o dziewiątej powinniśmy tam być. Dopłynęliśmy właśnie do Koh Phangan i tu będziemy mieli pierwszą przesiadkę na inną łódkę do Suratani. Trochę pospałem po drodze, a jest już trzynasta i dopłynęliśmy już do kontynentu, więc teraz będziemy w autobus jakiś pewnie się przesiadać. A tymczasem obserwujemy zjawisko głównie znane z samolotów, czyli kolejkę do wyjścia.
Wysiedliśmy z promu i od razu czekają na nas autobusiki za pięć metrów. Podróżowanie w Tajlandii jest bardzo proste, bo w Ameryce Łacińskiej to wiecie, jedziecie jednym autobusem, potem drugi wam ucieknie, więc następny jest jutro i cały czas się spinacie, stresujecie, a tutaj wszystko na was czeka, bo dopóki nie przyjedzie ten prom, to ten autobus nie pojedzie. No i tak.
I jesteśmy w Krabi, a teraz przesiadamy się do tego busika. Właśnie dojechaliśmy do portu na Koh Lancie po dziewięć i pół godziny drogi. Całość trasy generalnie bardzo fajnie i sprawnie szła, tylko przerzucali nas ze środka transportu z jednego do drugiego.
Wynajęliśmy motorek i usłyszeliśmy od gościa, który nam wynajmował, żeby szukać knajp z dużą ilością osób, Bo teraz na Lancie dużo restauracji jest zamkniętych, a te, które są otwarte, często odgrzewają po prostu jedzenie z zamrażarki. Nam się udało znaleźć akurat taką z grillem przed restauracją. Wygląda może tak po prostu zwyczajnie, bo jest bambusowa, ale w środku jedzenie było tak pyszne, bardzo dobry grill tutaj, więc polecamy i idziemy teraz do hotelu się zameldować i pewnie widzimy się już jutro.
No właśnie, zaliczamy najgorszy poranek z możliwych. Paula wstała rano i chciała wziąć leki na tarczycę, a trzyma je w swojej nerce ze wszystkimi dokumentami i tak dalej. I okazuje się, że nerki nie mamy. Więc ona zginęła nam gdzieś po drodze między zameldowaniem w pokoju, a <laughs> przyjściem do pokoju. Ten dystans nie jest duży. I albo ktoś ją nam zwinął z pokoju, jak Paula wyszła po mnie, żeby resztę bagaży zabrać, bo ja przy skuterze zostałem. Albo gdzieś ją zgubiła po drodze, a teraz nikt jej nigdzie nie ma. A nie mamy Pauli paszportu. Mój został jak wypożyczyliśmy motor w porcie, więc powinno być spoko, a Pauli nie ma.
Przeszukaliśmy wszystkie swoje rzeczy trzy razy. Przeszliśmy też trasę z pokoju do recepcji, też trzy razy, nic nie znaleźliśmy. Poprosiliśmy obsługę, żeby też poszukali. Zaczęliśmy już się zbierać, żeby pojechać na komisariat, ale przed tym przeszukaliśmy pokój jeszcze raz i uwaga, znalazł się. Był przyklejony do jednego z plecaków, tak jest tu mokro, lepko. No ale dobra, super, bo straciliśmy tylko pół dnia, a nie cały. No bo wiecie, to zawsze załatwianie, pojechanie na ten komisariat, umówienie jakiegoś spotkania w ambasadzie, konsulacie, więc no super, mniej problemów.
Najważniejsze jest jedzenie, mamy spore opóźnienie w zwiedzaniu, więc zaczynamy dzisiaj od obiadu. Jesteśmy na plaży.
Mam dla was recenzję tej knajpy. Soczki jak najbardziej, jedzenie kiepskie, bo ryba była strasznie tłusta i w sumie było już trochę podejrzane, jak patrzyliśmy na kartę, że nie ma jedzenia takiego z Tajlandii, tylko są jakieś pasty malezyjsko-indonezyjskie. No i nie wypał straszny, więc będziemy szukać jakiegoś jedzenia dalej.
Nareszcie udało nam się znaleźć dobre jedzenie. I w związku z tym, że pokrzyżowały nam się dzisiaj plany, to zostaniemy na Lancie jeden dzień dłużej. Dzisiaj zrobimy sobie taki bardziej chillowy dzień. Pojedziemy kupić jakieś kółko do wody i na plażę może zarezerwować wycieczkę na pojutrze na cztery wyspy. Cześć, dzień trzeci na Koh Lancie. Dzisiaj wróciła piękna deszczowa pogoda. Zobaczymy, co będziemy dzisiaj robić, ale najpierw jedziemy na jedzenie. Jedzenie w restauracji tak samo dobre jak wczoraj. Jestem zdziwiona, bo tam jest w menu trzysta ponad pozycji, więc to dosyć pokaźny obszar dań, ale no jak widać mają dobre jedzenie, więc bardzo polecamy. Przyjechaliśmy teraz do parku. Tutaj są też takie drogi bardziej w dżungli, trekkingowe i tak dalej. Można też wejść na plażę i posnurkować. No dzisiaj jest pogoda jaka jest, więc zobaczymy, co nam się uda zobaczyć. A no i trzeba jeszcze tutaj uważać na małpy, bo są też jakieś mniejsze sarny, coś takiego. I oczywiście na Lancie są też i warany, więc to takie duże jaszczury, metr, dwa metry długości.
Spod latarni rozpościera się piękna panorama na okolice. Za mną widzicie w tym momencie wyspy, na które możecie wykupić wycieczkę. My mieliśmy też taki sam plan, tam jest dużo snurklowania, są kajaki, jest zapewnione jedzenie, picie i tak dalej, więc to takie, wiecie, cały dzień na wycieczce. Ale za tydzień Tajlandia zamyka swoje parki narodowe ze względu na kiepską pogodę. No i właśnie tak liczyliśmy się z tym, że może być dobra pogoda, a możemy trafić na taką średnią. No i jest jak jest, więc nic z tym nie zrobimy, ale jeżeli będziecie się tutaj wybierać, to zanotujcie sobie wycieczkę for Island Hopping z Lanty. Przyznam się Wam, że już zapomniałam, że wschodnia część Lanty jest tak ładna. Widoki na to mnóstwo wysepek takich małych, które zaraz możecie oglądać. No, bardzo ładnie to wygląda. Na te wysepki oczywiście można popłynąć. Akurat stoję w dobrym miejscu, żeby jeszcze pokazać Wam, jak wyglądają tradycyjne domki tutaj na Koh Lancie. One stoją na wodzie na takich palach. No i tam normalnie są restauracje, jakieś sklepiki i tak dalej. Zaraz się przejdziemy, zobaczymy, czy jest coś dobrego do jedzenia w tamtym miejscu, a cała ta okolica nazywa się po prostu Stare Miasto. Jedziemy przez tą starówkę i wszystko absolutnie jest puste, nie ma ani jednego gościa w restauracji.
Nie bójcie się, nie zostawiamy widoków na wyspy tak szybko. Przyjechaliśmy do restauracji na wzgórzu z pięknym widokiem. Jedzenie jest ok, przed knajpą było kilka motorków, więc zdecydowaliśmy się wejść. Cała knajpa jest taka bardziej w stylu Bali, bym powiedziała. Jeżeli nie widzieliście filmików z Bali, to zapraszam was do kliknięcia tutaj w kartę. Powoli kończy się nam już dzień, więc będziemy się żegnać. Dzięki, że byliście razem z nami. Pamiętajcie o subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych filmików i do zobaczenia w następnym filmie.